Cześć Wam, szefu, z tej strony się kłania. Witam Was dzisiaj z miejscowości Skawica. Samochód zaparkowałem sobie pod kościołem, właściwie to pod cmentarzem w Zawoi na wysokości jakichś 500 metrów, a najwyższym dzisiaj naszym szczytem będzie szczyt o nazwie Polica o wysokości 1369 metrów. Wycieczkę moją zacząłem od zjazdu z Zawoi do Skawicy, wzdłuż po prostu drogi. Dojechałem do centrum Skawicy i odbiłem w prawo na niebieski szlak, który doprowadzi nas do szczytu Kocia Łapa. Tam jest schronisko, tam sobie coś zjemy i potem grzbietami będziemy podróżować na najwyższy punkt na naszej dzisiaj mapie, czyli Policę, i później dalej w stronę Babiej Góry, aż dotrzemy do szczytu Mosorny Groń i z tego punktu są narysowane jakieś ścieżki rowerowe do Zawoi, więc tymi ścieżkami rowerowymi sobie zjedziemy do Zawoi, no i później przez Zawoję przejedziemy do parkingu pod kościołem. Jak widzieliście po wstępie, jest przepiękny czwartek, temperatura prawie 20 stopni. No jak jechałem, to było mi trochę zimno, ale zaraz, zaraz podjeżdżam, więc z pewnością będzie mi zbyt gorąco. Zostaw suba, łapkę w górę i napisz komentarz, będzie mi miło. No i zapraszam na wycieczkę. Za mną równe 10 km przebytej trasy i jakieś 180 metrów przewyższenia pokonane, bo jestem na jakichś 680 metrach nad poziomem morza, a jestem dokładnie w miejscu, gdzie szlak niebieski i żółty kończy swój bieg po asfalcie. No i idziemy tak na Halę Krupową. Prowadzi, żółtym oznaczeniem jest oznaczony szlak księdza kardynała Karola Wojtyły. Jest to opisane jako ostatni szlak, no zakładam, że zanim został papieżem, czyli po prostu kardynała.
Karola Wojtyły. No jak dotąd droga po asfalcie, także bez większych problemów. Teraz zaczyna się podjazd takim stricte szlakiem po kamorach. Ciekawe, ile będę w stanie wyjechać na ten szczyt Kocia Łapa, a ile trzeba będzie wypychać. Wszystko dowiecie się po drodze. Jestem na Kucałowej Przełęczy 1148. Tam jest szczyt Kociej Łapy. Zaraz tam idziemy, ale chyba po tym jak zajdziemy do schroniska, bo tam jest gdzieś w dole schronisko. A tutaj no powinien być piękny widok na Tatry, no ale niestety go nie ma. Nie ma go, bo jest wszystko zamglone, niestety. A jeżeli chodzi o ten żółto-niebieski szlak, to do podjazdu to on się nie nadaje. 3 km to były i 400 metrów przewyższenia, także nachylenie dosyć spore. No i cały czas, tak jak widzieliście, takie luźne, mocne kamory, no nie dało się wyjechać. 90% trasy do wypchania roweru, także no nie opłaca się brać rower. Aczkolwiek jak się chce zrobić tego typu pętlę, no to ten rower jest jednak nadal i tak przydatny, bo tak jak wam mówię, 10 km do momentu, kiedy weszliśmy tak stricte już na szlak, jechałem po asfalcie rowerem znacznie szybciej niż bym szedł, także pod tym kątem się jednak opłaca. No i jestem pod schroniskiem na Hali Krupowej. No i tu powinien być przepiękny widok na Tatry. No niestety, tak jak mówiłem, jestem przekonany, że wy go nie widzicie, bo ja widzę tylko delikatny zarys szczytów.
Proszę.
Dzień dobry. Żurek z jajkiem proszę. I z chlebkiem dodatkowym.
25 zł. Żurek będzie za chwilę.
No spójrzcie, jak wygląda żurek. Normalnie będę znawcą żurków schroniskowych. Próbujemy od razu. No ziemniaki fajne. Kwasowość odpowiednia. Niestety, no pół jajka. No pół jajka jest. Kiełbasy też tylko trochę. No i ziemniaka. Jest to chyba jeden z najbardziej takich wodnistych żurków, który nam się przytrafił. No ale spróbujemy jajuszka. No dobre wam powiem, ale no bez szału. Były zdecydowanie lepsze żurki już na naszej trasie. Kwasowość odpowiednia, ale raz, że mało jajka, mało kiełbasy, ziemniaków powiedzmy, że może być. No ale nie jest to jeden z najlepszych żurków. A cena oczywiście klasyczna, 25 zł razem z chlebem. Jestem na szczycie Kocia Łapa o wysokości 1182 metrów. Ładne miejsce. No stąd mamy widok na Beskid Mały i tam Beskid Śląski. No niestety widoków nie ma rewelacyjnych, także ta przejrzystość pozostawia wiele do życzenia. My jedziemy, w zależności jak to wyjdzie, w tamtą stronę przez Jasną Grapę i Cupel, aż dojdziemy na szczyt Polica. A w tą stronę jest, no piękny byłby tu widok na Tatry, no gdyby nie ta słaba przejrzystość dzisiaj. Trudno, nic z tym nie zrobimy. A podróżować w tym momencie będziemy szlakiem żółto-czerwonym, a czerwony to jest część szlaku głównego Beskidzkiego. Jestem ciekaw, ile z tego będzie wypychu, ile z tego będzie jazdy. Mam nadzieję, że ten rower do czegoś mi się dzisiaj przyda.
No i dotarłem na szczyt Polica, 1369 metrów nad poziomem morza, mieszczący się w Beskidzie Żywieckim oczywiście. Mamy też tutaj rezerwat Police, rezerwat na Policy dokładnie. Tutaj powinny być punkty widokowe, no ale tak tutaj wygląda teren, czyli jest on stosunkowo zarośnięty. No i nie widzę tu nigdzie jakiegoś super widoku tak naprawdę. Nie ma tu co polecać. No tutaj mamy widok na Babią. No i widok na Tatry by tutaj był. No nie da się ukryć, a byłby, gdyby nie, no według mnie nawet tragiczna przejrzystość dzisiejszego dnia. Bo ja dosłownie widzę tylko odrobinkę zarysu tych szczytów w Tatrzańskim Parku Narodowym. No nie zawsze będziemy mieli piękną pogodę niestety. No cóż, zjem sobie tutaj coś, puszczę drona i jadę dalej. Teraz już stricte w dół nam pozostało, więc mam nadzieję, że już będę mógł w większości jechać na rowerze. Spójrzcie, jaki tu pomnik pamięci ofiar katastrofy samolotu AN-24 PLL LOT w 1969 roku na 36. Mieszkańcy Zawoi i Skawicy ufundowali ten pomnik. I tutaj oczywiście pewnie ofiary tej katastrofy zostały upamiętnione. Ciekawe, czy to jest kawałek tego samolotu, czy po prostu takie coś ktoś wyrzeźbił. No piękna pamiątka no, katastrofy.
Jestem na szczycie Kiczorka i jak widzicie, takie tu krajobrazy. Tu jest jakaś kartka, ale dziwna jest ta kartka. Cyl Hali Śmietanowej, inaczej Kiczorka, 1298 metrów nad poziomem morza. Tam są chyba jakieś punkty widokowe, więc zaraz tam podchodzę. Jak widzieliście, trasa taka, no da się to zjechać, ale nic przyjemnego, tyle tych korzeni, że masakra. I na jednym z tych korzeni, z tych wertepów bidon mi wyleciał i zostałem bez wody. Mam nadzieję, że jak tutaj jeszcze chwilę posiedzę, puszczę drona stąd, może będą jakieś ładne widoki i za mną szli, taka parka turystów szła za mną, z którą się już 3 razy mijałem, ja ich wyprzedzałem, potem oni mnie. Może zauważą ten bidon i mi go wezmą, bo pewnie się spodziewałem, że to mój. No i może mi się go uda odzyskać. Póki co idę na ten punkt widokowy. Muszę przyznać, że to miejsce całkiem ciekawe. No tutaj mamy widok na Babią, na Małą Babią. No i tam prawdopodobnie będzie Pilsko, albo to, albo to. No ale duże zamglenie, duże zamglenie. Woda paruje z ziemi. Tutaj mamy taki punkt widokowy, w którym przypuszczam nawet można by się było od biedy zdrzemnąć. Tu jest ławeczka, więc siadam, puszczam drona i może ta parka turystów do mnie dojdzie, to może mi ten bidon przyniosą. No a ja w tym momencie pozostawiam szlak czerwony i szlakiem żółty jadę na Mosny Groń.
Jestem na Mocnym Groniu. Wchodzę właśnie na wieżę widokową i jest, powiem wam, tutaj słusznych rozmiarów ta wieża widokowa. Jestem zaskoczony. Jak widzicie, orczyk działa, czyli rowerzyści na górę mogą wjeżdżać i nie tylko. A ten żółty szlak, powiem wam szczerze, z 1/3 trzeba było go zejść. No bo taki stromy i z taką ilością kamieni, że nie dało się zjeżdżać. Więc pod tym kątem lipa. No ale potem już nadrobiłem. Jestem teraz tutaj. Zaraz wjeżdżam na ścieżki rowerowe, ale chyba się jeszcze napiję trochę. Kupię sobie coś tutaj w tej karczmie. No bo tych dwóch turystów widziało ten bidon, ale go nie zabrali. No niestety. No i lipa, zostałem bez picia, więc muszę sobie coś kupić. Boże, jak długo się wychodzi na tą wieżę widokową. Masakra. Za to widoki pewnie będą warte tego. No to pierwsze spójrzmy sobie na Babią. Pięknie się nam Babia prezentuje. Tu mamy Babią, tu będzie mała Babia. I tam dalej BeskidŻywiecki. No miejsce to zdecydowanie należy do miejsc bardziej zainwestowanych niż doinwestowanych niż mniej. Także tutaj gmina Zawoja pod tym kątem się postarała i naprawdę jest to piękne miejsce. A tak się obserwuje tą koparkę. Spójrzcie.
Ona chyba robi ścieżki rowerowe, tak mi się wydaje. Także Zawoja również będzie miała swoje zaplecze do zjazdu rowerowego. Tu mamy informację ze szczytami, nie wiem, czy tu będzie cokolwiek widać. Tak się ta wieża prezentuje. Słusznych rozmiarów, nie? Lunety tu mamy. Tu jeszcze jakaś sówka. I regulamin tras rowerowych Mosny Groń. A tu mamy jeszcze lunetę. Może spróbujemy się na niej. No i tutaj cokolwiek widzę. Nie to co na tej lornetce tam to ja nic nie widziałem. A tutaj faktycznie popatrz, mogę rzucić okiem i cokolwiek tutaj już jednak widzę. Tutaj mamy opis ścieżek rowerowych Babia Góra Trails. No i my sobie pojedziemy tym niebieskim, bo widzę, że to jest dla niebieskie jest dla średnio zaawansowanych, czyli powiedzmy, że dla nas, bo od góry nie idzie żaden zielony szlak, więc niebieskim sobie zjedziemy, potem wjedziemy na zielony szlak i potem już do samochodu, a teraz idę się czegoś napić, bo zaraz uschnę. To miejsce przypomina bardziej już restaurację niż jakieś schronisko. Mega luksus. Za Pepsi półlitrowa, tak? Półlitrowa chyba, tak. 12 zł, ale zimna, pyszna. Także robię kilka łyków i zjeżdżam. No i co to ma znaczyć? Czemu tu jest trasa zamknięta, remont? I teraz pytanie, czy wszystkie inne są pozamykane, czy nie? Dobra, idę zobaczyć jeszcze, czy któraś jest też chociaż niebieska od tej góry. I zobaczymy. No nie, tylko ta Sokolnica jest niebieską trasą. A tymi innymi trochę się boję. Właśnie mi kolega przyszedł telefon oddać, bo mi dosłownie 15 minut, 15 metrów stąd mi wypadł. Tam też zagrodzone. No i co tu teraz robić? Zjeżdżać po prostu tym szlakiem? Tak bardzo chciałem tymi ścieżkami zjeżdżać. No, głównie pod to rower brałem dzisiaj. Co za lipa.
No ja już na dole. Przyjemny to był zjazd, nie na to liczyłem, ale fajnie się zjeżdżało. Szybko, szybko zjechałem, bez problemów. Oczywiście problemy z dronem, ale to już poza tym. Trasa ta miała 29 km, jakieś niecałe 1000 metrów przewyższenia, także stosunkowo wymagająca, w szczególności, że no z tych 29 km tak naprawdę, a nie, nie będzie aż tak dużo, no może z 10 było pchany rower czy wyciągany, bo jednak po asfalcie dość coś długo się jechało, pamiętacie, 10 km zanim dojechałem do szlaku, jechałem asfaltem. No i teraz też kawałek będę jechał, z góry też zjechałem, także no powiedzmy 10 km wypychania tam było. Tutaj mamy taki teren, mnóstwo parkingów. Tam gdzieś jest pump track, mijałem go, widziałem go po drodze i jakiś plac zabaw też jest dla dzieciaków, także fajnie zagospodarowany teren. Fajnie było, pogoda dopisała, szkoda straconego bidonu, ale to on tam kosztował z 15 zł. Zostaw suba, łapkę w górę, napisz jakiś komentarz i do zobaczenia do następnego vlogu. Cześć!